Wózek widłowy Linde, model H trzydzieści T. Wózek co prawda leciwy z dziewięćdziesiątego siódmego roku, ale oczywiście sprawny technicznie, zarejestrowany w U D C. Proszę, jak ładnie wygląda. Wiadomo, że Linde to lider niezawodności, z hydrostatyczną przekładnią. Jeżeli chodzi o ten wózek, e, maszt duplex, wysokość podnoszenia dwa tysiące sześćset milimetrów, widły tysiąc dwieście. Jeżeli chodzi o silnik w tym wózku, który słychać, jest to silnik Deutz. Wózek wyposażony w tak zwaną otwartą kabinę, czyli w zasadzie tej kabiny nie ma, ale ma szybę z przodu, e, i szybę na górze, więc na głowę kapać nie będzie. Tak to wygląda. Ogumienie pełne. Nic dodać, nic ująć. Więcej informacji pod numerem telefonu pięćset dziewiętnaście siedemset osiemdziesiąt jeden osiemset osiemnaście lub na woskow kropka p l.